Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, króciutki news o dwóch czołgach, które zmierzają na supertest. I jeden z nich francuski, drugi brytyjski. Zaczynamy od czołgu Lorraine 50T, dziewiątka ciężka. Zobaczcie, jakie to ma parametry, czy też będzie miało prawdopodobnie. Penetracja 264, 308, 65, uszkodzenia 400, 400 i 515. Reload 14 sekund, czas celowania 3 sekundy, celność naprawdę fajna 0,33, czyli może być to działo bardzo przyjemne. Gdyby nie te 3 sekundy celowania, to by było mega przyjemne. 10 stopni opuszczenia działa, więc super. Mamy 55 pocisków, 60 km na godzinę ma to jechać, przypominam, czołg ciężki. 20 km do tyłu, mamy 1000 koni, wychodzi 18,2 konia na tonę, więc bardzo dużo tutaj zależy, jakie opory dla gruntu dadzą i jak się będzie tym jeździło. Obrót kadłuba 34 stopnie na sekundę, obrót wieży 35 stopni na sekundę. Oczywiście te wartości będzie można zwiększyć. Dalej mamy 1900 hapsa, pancerz, no tutaj będzie to kluczowe, 90, 40, 30, no niestety z boku to będzie papier totalny i widać dosyć dużą taką powierzchnię do trafienia, zwłaszcza pociskiem jakimś odłamkowo burzącym, bardzo duża powierzchnia, chyba że tutaj jakiś pancerz warstwowy z boku będzie. Mamy wieżę za to bardzo mocną, a przynajmniej na papierze mocną, 250 przy takim kształcie powinno dać niezłe wyniki, 95 z boku, no to już dużo, dużo gorzej i 40 z tyłu. View range, czyli wykrywanie 400 metrów i zasięg sygnału 750. Czołg wygląda całkiem, całkiem przyjemnie, tak bezpiecznie powiedziałbym. Jedyna rzecz, która tutaj mnie martwi, to 3 sekundy czasu celowania. To właściwie taka jest jedyna łyżka dziegciu w tej beczce miodu, tak? No bo celność mamy fajną, tutaj szybkostrzelne, no 14 sekund, no ale wiadomo, że to zmniejszy się na 100% załodze, jeszcze jakieś jedzonko może, a może coś innego, dosyłacz i tak dalej, to się zmniejszy, także może być całkiem, całkiem ciekawie. Prędkość, mobilność jest ciekawa, oczywiście no nie ma tutaj obrotu powiedzmy kadłuba ze 40 stopni, ale też te 34 zwiększymy troszeczkę.
Co do pancerza na kadłubie, obawiam się, że będzie wchodziło. Oj, będzie wchodziło. 90 mm to jest mało. Dolna płyta jest bardzo dobrze skontowana, ale ta górna, no jest to Landara, kolejny czołg typu Landara. Zobaczymy, co z tym będzie. I przechodzimy do czołgu drugiego, który na pierwszy rzut oka o wiele ciekawiej się prezentuje i mógłby mi zastąpić Ksora, ale niestety są tu pewne zgrzyty. Ma być to medium tank, nazywa się Cobra, 9. poziom. I teraz działo jest bardzo ciekawe, ponieważ no, obrażenia 320, taka alfa, natomiast jeżeli chodzi o przepraszam, 360, natomiast jeżeli chodzi o penetrację, to na zwykłych pestkach absolutnie nie można nic temu zarzucić. 268 to fantastyczna penetracja jak dla meda 9 poziomu. I goldowe pociski, z tego co widać, to będą hesze z penetracją 219 i obrażeniami 515. Dodatkowo mamy 120 mm aż penetracji na pocisku odłamkowo-burzącym. Tak mi się wydaje, że ten ostatni pocisk to będzie odłamkowo-burzący. No ale musimy zacząć prezentować pozostałe parametry. Otóż jest to magazynek na 4 pociski i przeładowanie tego magazynka to 50 sekund. <laughs> O kurka wodna. Więc Ksor ma 320 strzał i ma 45 sekund, też 4 pociski. A ten? No, ma być medem, tak? Natomiast o 5 sekund więcej. Innymi słowy, tragedia. Po prostu tragedia. Mamy reload time tam 1,33, to jest fajnie, ale czas celowania 4 sekundy i celność 0,4. Więc jak się domyślacie, prawdopodobnie największa skuteczność będzie na bliskim dystansie, ewentualnie średnio bliskim, powiedzmy, no bo snajperem ten pojazd nigdy nie będzie. Opuszczanie działa 10 stopni, 28 pocisków, no i mobilność. Niestety nie jest różowo, jest, powiedziałbym, gorzej, no w pewnym sensie gorzej niż ciężar poprzednio zaprezentowany. Tutaj zaledwie 40 km na godzinę prędkość maksymalna, 25 do tyłu, 18,4 konia na tonę, ponieważ mamy tutaj silnik 600 koni.
Obrót rzeczywiście jest dobry, bardzo dobry, 55 stopni na sekundę i wieża również się fajnie kręci, 44 stopnie na sekundę. Mamy 1600 HP, pancerz kadłuba z przodu ma 120, uważam, że to nie będzie jakaś, nie wiem, bariera nie do przejścia. Z boku 30, no to jest tragedia. Wieża ma bardzo specyficzny kształt i pancerz 130. No, chciałbym sprawdzić to. Może to dingać. Naprawdę może dingać ta wieża. Tylko zwróćcie uwagę, że działo jest w niej zamontowane na stałe, czyli no tutaj opuszczając działo nie zwiększymy kąta, pod którym będą uderzały pociski w wieżę, więc ten kąt, który tutaj jest, musi wystarczyć, tak? Musi wystarczyć. Co tutaj jeszcze? View range 400 metrów mamy i sygnał 570 metrów. No, powiem tak, no jestem zawiedziony, wstępnie mówiąc. Czołg, który ładuje 50 sekund i może zadać na 9. poziomie zaledwie 4 razy po 360, to jest trochę słabo. I żeby chociaż tutaj było jakieś super celne działo i super celne celowanie. Tymczasem mamy przedziwną sytuację, najgorszą z możliwych, że reload tego magazynku, czyli pocisk jest ładowany szybciej niż zjeżdża nam się kółko celownika. Ponieważ tutaj mamy 1,33, czyli świetna wartość, a czas celowania 4 sekundy. Chyba że tu jest jakaś pomyłka i to odwrotnie jest. <laughs> Chociaż 4 sekundy pomiędzy pociskami, to by kurka było całkiem, całkiem porządny wynik, naprawdę, kurczę. Także na pierwszy rzut oka pojazd niby rewelacyjny. Z drugiej strony mamy te hesze i przy 50 sekundach ładowania, no to już z góry przed bitwą musimy chyba się zdecydować albo na te hesze, albo na zwykłe pociski, prawda? Hesze są bardzo kapryśne, naprawdę. Paradoksalnie, no, gra się nimi najlepiej, jak nas losuje na topie. Czym słabszych mamy przeciwników, tym lepiej gra się heszem. No jeszcze oczywiście zależy od tego, jaki pancerz mają, czy jakiś warstwowy, czy też może są to duże landary do trafienia, tak jak w przypadku japońskich czołgów. No cóż, takie dane, moi drodzy.
Są to wstępne dane. Pamiętajcie, że czołgi na supertest zmierzają po to, żeby być testowane, jak sama nazwa wskazuje. Więc mam nadzieję, że z tym pojazdem Wargaming coś jeszcze zrobi i że zrezygnują tutaj z tego na przykład 50-sekundowego ładowania i czasu celowania 4 sekundy. Nie, no to chyba jakiś błąd jest <laughs> normalnie. 4 sekundy czasu celowania to jest naprawdę bardzo dużo. Dobra, to tyle. Żegnam się z wami. Moi drodzy, dzisiaj wieczorkiem, ponieważ wczoraj była Subnautica w kosmosie, więc dzisiaj na streamie się spotykamy. Będę grał Waffenträgerem, ale to nie będzie stream z grania Waffenträgerem, tylko raczej odbierzcie to jako stream z pogadanką. To znaczy podpowiadam troszkę na wasze pytania i tak dalej, pogadamy sobie, ponieważ nie będę grał tym Waffenträgerem, żeby wygrać, tylko po prostu no będę tak jeździł, bo jeździł, może jakieś wygłupy będę robił. Chciałbym te klucze, które dostałem od Wargamingu, żeby ludzie sobie po prostu powygrywali z tym Waffenträgerem, bo jest z tym kiepsko. No więc przy mojej dosyć biernej postawie przynajmniej część teamów mam nadzieję, że da radę, a wy będziecie wiedzieli dokładnie, kiedy klikam bitwa, więc może akurat wyrzuci was ze mną i sobie misję porobicie. No, także dzisiaj taki stream frywolny, łamany przez luźny. <laughs> To tyle. Żegnam się z wami, do usłyszenia.